Hejka, wczoraj wam miałam pokazać właśnie te rzeczy, które malutka dostała, ale już nie było okazji, więc tak, chcę wam pokazać, co, co, co jest po prostu... My oboje z Piotrkiem mamy kroksy i to jest na nią oczywiście teraz za duże, ale to jest przecudowne, przesłodkie. Ja kocham malutkie buciki. Jestem team matka, która będzie na pewno kupować takie najeczki małe i w ogóle. To jest piękne. To jest rozmiar dwadzieścia dziewięć i kupiła je nam, dostałyśmy, dostaliśmy je od y, mamy mojego bratanka, więc y, bardzo dziękujemy jeszcze raz. Przepiękny prezent. Y, za rok jedziemy na wakacje do Chorwacji już z malutką i z moimi rodzicami, więc będzie w nich na pewno śmigać. Kolejna rzecz y, to jest bluza, bluza od mojej mamy. Mm, taka z kapturkiem, różowiutka, rozpinana, tutaj ma takiego królisia, y, tutaj takie rękawki i taki ma, taka zwyczajna, to jest po prostu większa, na siedemdziesiąt cztery. Więc taka cute bluza i od brata. A, i te kroksy y, chciałam dodać, że Natanek, mój bratanek, chcia, y, mój brat mówił, że koniecznie, powiedział, że to są od niego, więc mega słodkie. E, a kolejna rzecz jest od mojego brata, taki secik z Disneya, oczywiście kocham. Jezu, jakbym miała wybrać, co ona ma nosić <laughs> cały czas, to wszystkie sety z Disneya, wszystkie rzeczy z Disneya po prostu są tak słodkie. No zobaczcie, sztruksowa sukienusia z myszkami Miki i, i do tego taka bluzeczka niebieska, właśnie nie za dużo różu, fajnie wyważona, no przesłodkie, to jest przeurocze. I to jest również większe na siedemdziesiąt cztery, no ale to jakby logiczne, bo to widać, że to nie jest już na lato, zresztą lato nam się już skończyło, tylko taka właśnie jesienna już sukienusia i, i bluzeczka, no więc to są te rzeczy, które chciałam wam pokazać. Ja w ogóle dzisiaj będę robić segregację, bo no pogoda nam się zmieniła, więc wszystkie krótkie bodziaki, jakieś sukienki na ramionczkach, no niestety już nie założę, chyba że niektóre po prostu na rajstopki i pod spód coś długiego. No więc na razie to tyle. Yy, nie wiem, co, czy będę jeszcze coś nagrywać. Na razie muszę się ogarnąć, bo poczekam dzisiaj na coś, nie wiem na co. W sensie moja mama powiedziała, że pytała mnie wczoraj, o której będę w domu i w sumie nie wiem, czy ktoś przyjeżdża, czy co ona wymyśliła, a powiedziała, że to jest jednak dzisiaj i nie wiem, o co jej chodzi, także no, muszę oporządzić tutaj malutką, ubrać siebie, ogarnąć, bo na razie tylko założyłam bluzę na piżamę, zjeść coś w ogóle, bo teraz mam taką dietę wegańską, nawet nie wegetariańską, ale to powiem wam więcej, yy, jak będę miała chwilkę o tym, <laughs> no. Także yy, na razie to tyle.
Nie określałem go jako klasę G.
Czemu?
Nie wiem.
Kurde. Słuchajcie, ta niespodzianka <laughs> właśnie przyszła przed chwilą. Ale y, ja jestem w szoku, bo to jest prezent od mojego brata. Dostaliśmy telewizor, a ja byłam przekonana, że ktoś przyjedzie. Wiecie, dzwoni do mnie mój tata i mówi, że mam od między dwunastą a trzynastą mam być w domu. Ja myślałam, że on jedzie, ale coś mi tak cicho było, ale mi to łatwo oszukać. Myślałam, że z babcią przyjedzie czy coś. No i, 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 i że jeszcze coś się zepsuło, że tu się nie da wejść do furtki. No i czekajcie.
Kabli. No bo to jest do telewizora. Nie ma też podstawki, nie wiem jak go uruchomić, unieruchomić.
No to kurczę, jak czegoś brakuje, to trzeba, trzeba powiedzieć.
No. Brakuje, brakuje.
No i
Zaraz. Ani pilota nie ma. Czy ten telewizor się obsługuje bez pilota?
nie wiem. Nie znam się na tym. E, no i, i wiecie, wychodzę, a małą jeszcze usypiałam. Z małą na ręku, spocona cała, a tam pan, że do mnie. Ja mówię, co to jest? Telewizor? Mi tak, telewizor. No i nie ma kabelka.
No nie ma kabelka, nie ma. <laughs>
To nie wiem. To trzeba zapytać Adriana. Zaraz napiszę. Bo ja się w ogóle na tym totalnie nie znam. Ale dziękujemy bardzo. Jesteśmy wdzięczni. No słuchajcie, okazało się, że wszystko fajnie. Ale nie ma kabli i pilota. Więc nie wiem, co teraz. Bo w piątek przyjeżdża monter do internetu i telewizji. A jak nie będziemy telewizora mieli, to no to nie ogarnie, nie? Tego. <laughs> Chyba. Co myślisz? Chcesz coś powiedzieć? Mhm.
Jestem posągiem.
No, także fajnie. Dostaliśmy telewizor, niuniu. <gasps> Tylko bez kabla i pilota. Co teraz zrobimy? Co teraz zrobimy?
No słuchajcie, prezentuje się tu pięknie, naprawdę luksusowo, <laughs> ale nie możemy go włączyć. I tu w ogóle robię pranie, słuchajcie, tyle jeszcze rzeczy ona ma większych. Na przykład mamy te same pajacyki, co mieliśmy na ten rozmiar, tylko większe i po prostu całe pranie jest w większych rzeczach, więc tak. Hej kochani, słuchajcie, okazało się w ogóle, że my jesteśmy jak zawsze zakręceni, bo pilot i kable były gdzieś tam pod styropianem. Mój tata już na infolinię dzwonił i w ogóle, bo mój brat mieszka w Anglii, więc wiecie, on już poleciał, no i nie mógł tam tego ogarnąć. Ale niesamowity prezent. W ogóle bym się nie spodziewała. No i co dzisiaj w planie? Mam pójście do galerii, do atrium Targówek jak zawsze. I będę szukać prezentu dla przyjaciółki, bo odwiedza nas w sobotę. I przy okazji też dla małego Maksia i Tymonka. Tymonek urodził się w ten sam dzień co Niunia, tylko rok wcześniej, więc coś dla niego oczywiście też poszukamy. I dla małego jakiegoś ciuszka fajnego zobaczymy. Do atrium mam najbliżej, to zawsze tam jadę. Pojadę sobie autobusem, bo już nie ma takich upałów. Zresztą jestem w dżinsach. Tak. Pierwszy raz od nie pamiętam kiedy. No bo w sumie w ciąży to nie chodziłam, więc nie wiem. Kiedy miałam na sobie te dżinsy, może jakiś rok temu. No. I tak sobie chodzę tutaj, żeby nie chodzić przy ulicy. I takie tu są kamienie i wszystko, a małe się zamykają oczy. Dzisiaj wstała siódma trzydzieści i odezwę się później, bo nie wiem, co jeszcze będę ciekawego robić. Ale już jest czwartek, a jutro już piątek, będą monterzy. Będą ogarniać tam internet, więc będę siedzieć po nocach i wszystko montować i dodawać. Hej kochani, słuchajcie, zrobię wam teraz szybkiego haula. Mm, bo nawet nie jadłam śniadania jeszcze. Muszę sobie to ustawić, żeby to miało sens. Będzie git. Słuchajcie, byłam wczoraj na zakupach. Zaczniemy od Yves Rocher. E, w poszukiwaniu prezentu dla przyjaciółki, ale oczywiście nie obyło się bez wielkiej paki z Homli. Słuchajcie, ja mam jakiegoś fioła ostatnio na punkcie tego sklepu, po prostu nie, nie umiem go ominąć. Muszę tam wejść i stamtąd też jest część prezentu. Więc tak, zacznijmy od e, takich rzeczy może, które nie są ani z Homli, ani z Yves Rocher.
Więc w Rossmannie zobaczyłam takie piękne foremki, a z tego względu, że no generalnie już się sezon na kawę mrożoną raczej skończył, ale my litrami ją wypijaliśmy, więc takie wielkie, nigdy nie widziałam właśnie takiego dużego i zawsze było dla mnie bez sensu, nawet w Homli były takie małe ananasy czy coś, a my lubimy dużo lodu, żeby od razu była mrożona, więc to jest foremka do kostek lodu z taką podstawką i też mi się spodobał po prostu kolor. Uważam, że mega właśnie jest taki, jak ja chcę tutaj wprowadzić, czyli taki niebieski z takim delikatnym zielonym. No i mamy podstawkę. No dobra, to ogólnie sobie idzie na razie na bok. E, oprócz tego, no, podstawowe rzeczy właśnie, e, czekam jeszcze, obiecuję, że <laughs> o, skończę na razie z moim zakupoholizmem. Po prostu jest dużo takich rzeczy, których potrzebowałam, trochę rzeczy takich, żeby umilić wnętrze, czy takich właśnie praktycznych, jak pudełko na zabawki i tak dalej. Ale to wszystko już Wam pokazywałam w poprzednich vlogach. E, waciki właśnie czekam na taki stojaczek na waciki, no więc to taki typowy też z Rossmanna. Byłam w Dealzie i stwierdziłam, że do prezentu, jak na typową jesieniarę przystało, w sensie dla mojej przyjaciółki, Hot Winter z Lloyda Apple and Cinnamon Spice, e, dlatego że kupiłam jej prześliczny kubek w Homli i po prostu taką herbatkę do tego, więc to jest część prezentu, to sobie tu położymy. Ja sobie wzięłam Black Label, herbatę, bo nam się skończyła. W Pepco byłam, bo chciałam też zrobić, tak jak Wam mówiłam, prezent dla Maksia i dla Tymcia i w ogóle zamknęli smyka, nie ma w Atrium Targówek. Ja tam idę, a tam obok Multikina jakieś, wiecie, plandeka, no zamknęli sklep po prostu. Za cztery złote, słuchajcie. No po prostu są tu takie rzeczy w tym mieszkaniu, które są mega zniszczone albo mega się nie nadają. Wiadomo, że się generalnie przy gościach nie sprząta i niby nikt tego nie widzi, ale dla mnie po prostu jak coś jest już tak mega zniszczone, to trochę w ogóle jakby niby spoko, że zostawili, ale no nie będę oceniać, po prostu mm, ja, jeżeli to kosztuje cztery złote, a jest zwykłe szare z elementami takimi nude, to spoko, najzwyklejsza rzecz, a cztery złote no to naprawdę jakby... Były też z takim zielonym jak y, to i się zastanawiałam, ale wzięłam takie, więc to sobie ląduje na podłogę. I to jest dla mnie, no nie było nic w Pepco ładnego dla dzieciaczków, więc tak. E, przejdźmy może do Homli jeszcze, co dla nas kupiłam za dwadzieścia złotych. Dywanik łazienkowy, no kurczę. Myślałam sobie, bo tu jest taki okrągły różowy, ale on jest już taki brudny, taki też mi się nie podoba. Można go wyprać oczywiście, e, ale mi się to bardziej podobało. Po prostu za dwadzieścia złotych z mojego ulubionego sklepu, no to jest milusi bardzo, jest większy, jest taki nude, więc też będzie super pasował. Mm. I oprócz tego mamy, y, właśnie teraz nie wiem, który wyciągam. Czy, tak, to jest prezent.
To jest prezent. Yy, może z racji tego, że to jest prezent, to nie będę mówić tu o cenie, bo moja przyjaciółka ogląda moje vlogi. W ogóle nam tu przeszkadza troszkę. Mm, no jest śliczny. Taka śliczna sówka, od razu mi się spodobał. Były takie Hello Pumpkin i coś tam takie typowe jesieniarskie, a mi się jakoś spodobał. Mi się skojarzyło bardzo z nią. Taki żółty, przepiękny, taki musztardowy, z taką sówką jest uroczy. E, uważam naprawdę, że jest piękny. Zresztą e, one są w Homli e, na wystawie mm, kolekcji jesiennej, więc jakbyście chcieli sobie zobaczyć, to wejdźcie sobie, popatrzcie. Ja cenę e, odklejam i wyrzucam. Więc tak, pakuję z powrotem. Torebki nie kupowałam, bo mamy bardzo dużo torebek ładnych. Niunia dostała dużo prezentów i tak dalej, więc torebek mamy dużo. Odkładam do prezentu. Sobie go spakujemy, jutro będzie u nas przed jedenastą. I teraz do prezentu wtedy przejdę. Albo nie, albo skończę homlę. Dobra, skończę homlę. No i dla nas po prostu kupiłam sporo rzeczy. Doniczkę, która mi tak fitowała z tym mm, kocem, mm, który kupiłam i tą y, podusią. Po prostu jakoś tak, mm, słuchajcie, ona była za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A że były y, przeceny, że kup drugi produkt taniej za minus pięćdziesiąt, no to po prostu, no to jest ta cena właśnie, ale to jakoś wszystko mniej wychodziło. Zresztą mam paragon, to wam jakoś zaraz pokażę. No i potrzebujemy jeszcze kwiatka jakiegoś ładnego, więc to jest taka, no jakby fajnie to wszystko wygląda moim zdaniem. Bo tu jest tak miód, niebiesko, koc akurat teraz mam inny, aktualnie brązowy, bo był wypadek, <laughs> przy, wypadek przy nim. Kolejna rzecz, no to jest kubek dla nas i mówiłam, że nie będę robić po dwa, po trzy. Za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No po prostu kolejny niebieski, przepiękny. No tak mega mi się podoba. Zastanawiałam się, czy wziąć dwa, bo jeszcze pani mi namówiła, że mam wziąć właśnie rzecz kolejną, dlatego że jest ta promocja. E, ogólnie się dałam wczoraj namówić <laughs> trochę. E, no ale cóż. Nie, nie powiem, że te rzeczy jakby nie są potrzebne, bo to są takie kubki, które mi się po prostu średnio y, podobają. Słuchajcie, muszę zadrzeć tą nalepkę, e, więc może nie będę tego robić teraz. E, no, dla mnie jest piękny. Zastanawiam się właśnie, czy wziąć dwa, ale ostatecznie wzięłam świeczkę, która mega mi się podobała. Patrzyłam na małe świeczki, żeby sobie dobrać coś najtańszego, bo nie wchodziły to, w to zwykłe e, produkty i wzięłam świeczkę Coconut Island Homla Naoko. Świeca zapachowa trzysta pięć gram. Ja ogólnie y, Nie lubię tak bardzo świeczek, ale i ta nie jest właśnie jesienna, ale jest po prostu, jest piękna, słuchajcie. Była też jakaś bardziej niby owocowa, myślałam, że będzie lepsza, ale ta kokosowa wyspa jest piękna. Nie wiem właśnie gdzie sobie ją postawię, może właśnie w łazience. Tutaj mi tak kolorystycznie trochę ten czerwony z tym nie gra, ale może też gdzieś w sypialni, to zobaczymy. No i ostatecznie ile ja za to zapłaciłam? Mm, wszystko. Pani mi podzieliła na dwa paragony, więc to było czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Mm, a tutaj siedemdziesiąt jeden czterdzieści dziewięć. W Rossmannie jeszcze wzięłam sobie, bo lubię te płatki na zmęczenie, właśnie sobie będę robić dzisiaj. Perfekty pod oczy. Mm, te Ice Patch hydrożelowe, bardzo fajne. Mm, więc to jest taki główienek i lecimy do prezentu. E, Weszłam do Yves Rocher, bo słuchajcie, chodziłam po Hebe, po Rossmannie. Miałam wejść do Ritualsa, ale stwierdziłam, że o, w Pepco była taka fajna jesienna świeczka. Chciałam taki typowy jesieniarski zestaw, więc kubek, herbatka i świeczka. Ta świeczka nie kojarzyła mi się z jesienią. Zastanawiałam się długo, czy ona czterdzieści złotych kosztowała, czy dać ją, ona tak pięknie pachnie, jacie, na prezent, ale stwierdziłam, że dobra, pójdziemy jeszcze w kosmetyki. <clears throat> I słuchajcie, mam tu trzy produkty. Zapłaciłam za to wszystko sto pięćdziesiąt dwa złote. Ale no nie będę mówić co, ile, bo, <clears throat> bo wtedy tak, będzie wiadomo, więc y, kupiłam dla mojej przyjaciółki, bardzo długo się zastanawiałam, piękny balsam, bo chciałam jakiś balsam mango. Mm, ja bardzo lubię, słuchajcie, to jest trzysta dziewięćdziesiąt mililitrów, więc duży. Y, I naprawdę były maliny, jakieś cynamony, bergamot, burgund, kokos, coś tam, mm, znaczy bourbon. Bardzo dużo fajnych zapachów, mają bardzo fajną kolekcję. Ja, słuchajcie, wiecie co jest zabawne, że ja do Yves Rocher wchodzę zazwyczaj tylko po prezenty i nigdy sobie sama niczego nie kupiłam. Ale tutaj mam dwa produkty dla siebie, dlatego że jeden dostałam w, pre w prezencie za te zakupy. No i to jest właśnie mleczko do ciała mango i kolendra. I no przepiękne tam mają zapachy. Ja właśnie na prezent zawsze robię, a dla siebie jakoś nie, więc y, może sobie Mm, niedługo tak na jesień zrobię też jakiś prezent, ale teraz sobie dużo prezentów zrobiłam, więc tu mamy bardzo y, dużą pojemność, bardzo fajny mango, myślę, że się spodoba, kolorystycznie też pasuje, bo ja lubię, jak wszystko do siebie pasuje. A więc taki będzie prezencik y, dla mojej przyjaciółki. No i pani powiedziała, że zapach y, za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych sprzeda, jak mi się podobał jakiś droższy. Ja ogólnie perfum teraz nie używam, ale tak mi się skojarzyło, słuchajcie, w ogóle ma przepiękne zielone, pasuje dzisiaj do mnie, opakowanie. Ja nie używam jakichś drogich perfum, w sensie w ogóle nie używam praktycznie. Miałam kiedyś e, dwa jakieś takie Aqua Armani chyba, czy coś, które mi podpasowały, ale ogólnie mi się, mi ciężko bardzo dogodzić.
Mm, I to jest woda perfumowana Vert Envolée, orzeźwiająca kompozycja zapachowa, świeże nuty czarnej herbaty, cytryny, bergamotki i róży. dziewięćdziesiąt dwa procent składników pochodzenia naturalnego. Słuchajcie, jak ja to powąchałam, bo najpierw były różane, mówię, kurde dobra, muszę zrobić sobie taki prezent, to za rok na przykład do Chorwacji, tak fajnie się poperfumować. Myślę, że na razie nie będę korzystać. O, w ogóle bardzo ładna butelka. Mm, ale, ale właśnie za rok sobie mm, wezmę na wakacje, tak mi się wydaje. No czy będę, wiecie, już... Aha, to właśnie ja to kręcę, a to się tak... No mega ładne, słuchajcie. On jest taki, jak lubicie, świeże, nie kwiatowe. Mega fajne, taka orzeźwienie, nutka właśnie takie wiosna, lato, mega piękne. Ja sobie to chowam mm, i będę tego właśnie używać, myślę, za rok, bo na razie tak mała, przytulona i je, wiecie, ja ją karmię, to nie chcę, żeby tak dotykała. Dobra, bo już długo to trwa, więc w prezencie była albo smyczka, albo płyn micelarny. Oczywiście wzięłam płyn micelarny, to jest podobno dwa w jednym też tonik. Eee, tak, to jest yy, no, z mikroalgą. Do skóry normalnej i mieszanej. No, no fajny podobno. Mm, więc tutaj mamy też sporo, bo mamy dwieście mililitrów. E, ten perfum mamy sto mililitrów. No więc też się przyda. E, I co? I dostałam jeszcze tutaj próbkę szamponu i odżywki. Chyba kiedyś próbowałam. No my jesteśmy teraz team te nakręcone włosy, więc wiecie, to tam... Mm, no, ale dobra. Ja sobie to wszystko w sumie już ogarnę. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego haula, który nie był aż tak krótki. Eee, no. Jeśli podobał Wam się ten filmik, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. Dajcie łapkę w górę lub zostawcie jakiś komentarz, jak Wam się podobają moje zakupy. E, mój jesieniarski e, <laughs> pobyt w Atrium. Czekam jeszcze na paczkę z Sinsaya, tam też będzie parę rzeczy do domu i parę rzeczy z ubrań, więc um, bądźcie gotowi. Wiem, że dużo tego jest, yy, naprawdę już kończę z zakupami. Jedyne, czego jeszcze potrzebuję, to jakichś staników do karmienia, ale e, czekam na stronę It's Dropless, e, bo tam są fajne takie na zakładkę, nieprzemakalne, polski produkt, natomiast wyprzedali wszystkie i cały czas są wszystkie wyprzedane, więc pewnie czekam, aż stworzą nowe. E, no ja mam już takie, że za chwilę, jak będą cały czas wyprzedane, to po prostu kupię, nie wiem, nawet w H M czy coś, bo podobno staniki tam akurat są fajne, więc sobie też zamówię, ale no to wiecie, to już takie drobiażdżki, na razie z zakupów koniec, bo y, dzisiaj właśnie przychodzą montaże między jedenastą a czternastą, więc też nie mogę iść za bardzo na spacer z nią, <clears throat> bo będę, bo czekam po prostu, bo nie wiadomo kiedy. Założą nam w końcu internet, mamy telewizor, będziemy mieć internet, więc <clears throat> dzisiaj się wyspałam, poszłam spać po dwudziestej pierwszej, a wstałyśmy o dziewiątej, Miałyśmy dłuższą przerwę o szóstej, już myślałam, że, że już tak będzie wstawać moje dziecko, ale na szczęście nie. Udało się jeszcze uśpić. No i z racji tego będę dziś potrzebowała siły, bo wieczorem będę montowała wszystko, <clears throat> żeby pododawać sobie i tak. Więc dziękuję Wam bardzo za to, że ze mną jesteście, za to, że oglądacie. Mnóstwo pozytywnej energii dla Was i buziaczki. I dzięki jeszcze raz za oglądanie. <clears throat> Widzimy się w kolejnym mm, haulu vlogu. Zobaczymy. Chciałam Wam jeszcze tylko pokazać, w ogóle mamy straszne światło, więc palę już dzienny, yy, nie dzienne, tylko tutaj ledy. E, tutaj ekipa była, a ona już tak się przemieszcza, że jest tutaj. No niesamowite po prostu. I jeszcze raz rzut na nasz y, super telewizor. Przepiękny prezent, jeszcze raz dziękujemy. No, buziaki kochani.